Schladming. Ośrodek czterech szczytów. Dwa z nich już gościły na moim kanale, Hauser Kaibling i Planai. Są do zobaczenia. No to czas na trzeci, Hochwurzen. Mapa Google oraz umiejscowienie dzisiejszej trasy na tle Hochwurzen i od razu pokazuję też Reiteralm, żebyście mogli e, zobaczyć. Mapa rejonu Schladming z czterema szczytami. Skupimy się na Hochwurzen i wybrałem na pierwszy rzut zjazd samego szczytu trasą numer trzydzieści jeden, zjazd tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa na tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa, będziemy mieć dwa trzysta metrów do e, przejechania, ale zobaczcie, prawie różnica poziomów sześćset metrów przy średnim nachyleniu dwadzieścia pięć procent. To jest sporo. Tak prezentuje się szczyt. Ciekawostka, tam gdzie po lewej stronie widzieliście start, to jest start toru saneczkowego. Bardzo popularne są tory saneczkowe w Austrii, dużo ludzi jeździ na sankach. Myślę, że to jest też fajny pomysł. U nas trochę to obumarło, no ale nieważne. Na górze mieliście także odbicie na trasę numer trzydzieści trzy, ewentualnie trzydzieści pięć. I od razu podpowiem, że różne kombinacje można robić właśnie z tą trasą, którą my jedziemy, z trasą trzydzieści pięć i trzydzieści trzy. To na lepiej jest po, pokazane na mapie, ale też może ja też przedstawię to w następnych filmach. Już od samego początku towarzyszy nam piękna panorama na Dachstein, na lodowiec, a jedziemy sobie tutaj w lesie. Wydaje mi się, że jest wystarczająco e, szeroko, także tutaj jest to dużym plusem w ogóle w tych, na tych stokach Hochwurzen. Początkowo mieliśmy nachylenie powyżej dwudziestu procent, teraz się troszeczkę, że tak powiem, wypłaszczyło, zrobiło spokojniej. Z prawej strony pojawia nam się możliwość odbicia, a i, że tak powiem, wydłużenia sobie trasy. Można wtedy zjechać do, między innymi do gondoli albo też do krzesła, do którego my w tym momencie zjeżdżamy. Więc tych możliwości jest dość sporo i ja jestem zwolennikiem tego, żeby nie cały czas jeździć na jednej trasie, więc wydaje się, że to jest dość spory plus. No i zobaczcie, tutaj od razu mamy już e, nachylenie powyżej dwudziestu procent.
Trasa nie odczuwa się tego, jadąc cały czas, ta średnia wyszła dość spora, ale aż tak bardzo nie czuć. Nie ma takich, może oprócz tego początku, bardzo stromych kawałków, a przeważnie jest to właśnie koło tych dwudziestu kilku procent. No tutaj bardzo fajny kawałeczek. Szeroko jedzie się wystarczająco ilość osób, że można sobie, że tak powiem, próbować trochę dłuższym skrętem pojechać. No i ta panorama cały czas nam towarzyszy. Jeszcze jakieś czterysta metrów, także niektórzy już mogą odczuwać, bo trasa jest długa, dwa kilometry trzysta metrów. Tutaj kolejna możliwość odnogi, jeżeli skręci się na prawo, wtedy znowu można, że tak powiem, kombinować i dojechać do gondoli. No, to będzie trasa numer trzydzieści sześć. No a my za trasą jadąc skręcamy. I teraz tak, pierwsze krzesło, które tutaj jest, stacja, to jest górna stacja. Jeżeli chcemy zjechać do naszego krzesła, no to musimy troszeczkę poniżej zjechać. A jest możliwość pojechania do Reiter Alm trasą numer czterdzieści. A ja zapraszam Was na następne filmy z tego rejonu. Pozdrawiam, Marek.